Kochani, wiecie, co to znaczy miejsce na pudle? Osoby, które mają do czynienia ze sportem, interesują się sportem bądź go uprawiają, wiedzą, że miejsce na pudle to jest w jakichś zawodach miejsce pierwsze, drugie albo trzecie. Jeżeli mielibyście spojrzeć takim okiem sportowca na waszą działkę i na rośliny, które tutaj macie, to która roślina, warzywo albo kwiat miałoby miejsce pierwsze, drugie albo trzecie? Czym ono wyróżniałoby się spośród innych, żebyście chcieli akurat przyznać pierwsze, drugie albo trzecie miejsce, czyli miejsce na pudle. My zrobiliśmy sobie takie zawody, taki ranking. I wiecie, jakie znalazły się tam rośliny? Zacznę od wyróżnienia. Wyróżnienie przypadło burakom oraz ogórkom. Buraki, ponieważ nieprawdopodobnie obradzają na naszej działce. Gdzie się je nie posadzi, czy w ziemi, czy w słomie, czy na trawniku, czy w doniczce, wspaniale rosną. Burak, wyróżnienie. Ogórki. Ogórki wyróżniamy też za bardzo dobre plonowanie. Mimo różnych przejściowych problemów, jakichś niedoborów, nalotów, szkodników, to tych ogórków, zobaczcie, jest mnóstwo i one pięknie wyglądają na krzaczkach. I my mamy cel 200 słoików ogórków kiszonych w tym roku, a mamy już ile, kochanie, bo nie pamiętam? 130, czyli brakuje nam jeszcze 70 słoików, więc może będzie nawet więcej aniżeli planowane 200. Kochani, trzecie miejsce i brązowy medal idzie do pomidorów. Pomidory wbrew spodziewaniom i opiniom słyszanym od znajomych są bardzo proste w uprawie. Jak wszystkie rośliny spotykają się z niedoborami, z nalotami, z różnymi przeciwnościami, ale zaskoczyły nas tym, że są tak proste w uprawie i praktycznie rzecz biorąc pięknie, pięknie rosły już od momentu rozsady i pięknie plonują. Już mam mnóstwo słoików z pomidorami suszonymi, zupy na zimę, także wspaniale.
W tym trzecim miejscu dla pomidora na szczególne uznanie zasługuje pomidor wysoki. To jest ten pomidorek, który ma takie ciemne, takie w zasadzie nieczerwone te pomidory, owoce, tylko nie wiem, jaki to jest kolor, brązowawy bardziej taki, zielono-bordowy. Jest przepyszny w smaku, pomidor wysoki i pomidor karłowy. Pomidor karłowy, który spodziewaliśmy się, że będzie pomidorem małym, a zaskoczył nas nieprawdopodobnymi gronami. Tu już są oberwane pomidory, ale wiecie, że grona były tak gęste i tak duże, że po prostu aż człowiek nie wiedział, jak wziąć i urwać z takiego grona pomidora, który jest już dojrzały. Więc coś wspaniałego. I mamy trzecie miejsce. Drugie miejsce. Drugie miejsce, czyli medal srebrny, zajmuje u nas kapusta. I przejdziemy teraz do kapusty i tu muszę poprosić mojego męża kochanego, żeby nie nadepnął cukinii, dyni, przepraszam. I drugie miejsce idzie do kapusty, ale kapusty pod tiulem. Też słuchaliśmy o tym, że kapusty nie opłaca się uprawiać na działce, że posadził ktoś kapustę i za chwilę już została zjedzona przez gąsienicę bielinka czy jakąś tam inną szarańczę. Z kapustą też były przejściowe problemy. Była zjadana od spodu mimo tiulu przez pchełkę, ale tiul w połączeniu z podlewaniem wrotyczem spowodował, że kapusta nas po prostu zachwyciła. W ogóle cała ta grządka jest przepiękna. Tutaj już 6 kapust usunęliśmy, 7. Jeszcze został tiul, bo czekamy na trochę wolnego czasu, żeby można tę kapustę poszatkować i włożyć ją do słoików. Więc kapusta pod tiulem, podlewana gnojówką z wrotyczu, drugie miejsce, srebrny medal. Jeżeli tak będziecie uprawiać kapustę, wsadzając sadzonkę kapusty, a potem zaraz okrywając ją tiulem, nic nie grozi tej kapuście i będzie piękna, okrywając ją tiulem i co jakiś czas podlewając wrotyczem.
I ta kapusta jest wyśmienita, jest tak soczysta, jest tak smaczna, główki są zwarte, duże, ciężkie liście, te zewnętrzne liście są po prostu ogromnymi liśćmi. I planując sadzenie kapusty i ilość plonów, przewidziałam dla każdej kapusty pół metra kwadratowego. Trochę było im ciasno, ale nie mam więcej miejsca, więc po prostu musiało im to wystarczyć. I jak to się mówi, Oscar goes to, czyli pierwsze miejsce, złoty medal, otrzymuje szpinak. Idziemy do szpinaku. My żeśmy dostali nasiona tego szpinaku jako nasiona trętwianu. Któraś z pań właśnie pisała, że to nie jest trętwian, tylko jakaś inna roślina. Nie wiem, może ktoś z Was wie, co to jest za roślina, ale dla nas jest to szpinak trętwian. Co nas zachwyciło, dlaczego pierwsze miejsce? Wielkość tej rośliny. Z jednego małego ziarenka wyrasta, słuchajcie, krzak, który nieprawdopodobnie się krzewi i ma mnóstwo gałęzi. Po drugie, liście w okresie wegetacji przechodzą jakieś przeobrażenie, dlatego że pierwsze liście, dopóki nie zaczęły się tworzyć kwiatostany, jej, jaki ogórek, zobacz, od wczoraj, nie wiem kiedy one rosną, więc przed wytworzeniem się w ogóle, tutaj były takie kwiatostany, to liście tego szpinaku były po prostu wielkości główki kapusty. Ogromne liście. Potem, jak już zaczęły tworzyć się kwiatostany, a potem nasiona, to te liście zmieniły swój kształt, już takich nie ma. Już takich nie ma. I teraz im więcej pojawia się nasion, tym te listki stają się drobniejsze. Ja posadziłam tego szpinaku bardzo dużo i z ciężkim sercem musiałam w czerwcu większość z tych roślin usunąć, wykorzystując oczywiście liście na zimę do przetworów, ale musiałam usunąć, bo zajęłyby po prostu całe miejsce na grządce i zostawiłam kilka zaledwie mniejszych na nasiona. A ten szpinak rósł, rósł i rósł i zobaczcie, i przy altance to jest właśnie tenże szpinak.
Nie wiem, jeżeli te wszystkie nasiona będą dobre do zasiewu, to ja nie wiem, co ja z tymi nasionami zrobię. Po prostu będziemy chodzić na wszystkie spotkania, gdzie się wymieniamy nasionami i będę te nasiona rozdawać. To jest absolutnie coś wspaniałego. Liście mięsiste, normalny szpinak już nie plonuje, a ten zapowiada się, że po prostu będzie, no nie wiem, w nieskończoność dawał liście. Tu już musiałam po ostatnich deszczach i wiatrach właśnie popodwiązywać ten szpinak. Więc wielki, mnóstwo liści. W zasadzie tak jak na nas dwoje wystarczyłaby jedna taka roślina, która dałaby tyle szpinaku, że wystarczyłoby aż nadto. Ja to robię ze szpinaku głównie tartę ze szpinakiem albo dodaję do suszonych pomidorków. Na co mamy ochotę, to w zasadzie ten szpinak wykorzystujemy. Szejki, my akurat nie pijemy zielonych szejków, ale jeżeli ktoś lubi, to oczywiście on jest idealny. I jeszcze tutaj może wróćmy do szpinaku, czyli do naszego zwycięzcy, do zwycięzcy naszych zawodów. Tam jeszcze, w tamtej grządce również sam szpinak, trętwian, jak go zwał, tak go zwał. Jeżeli ktoś z Was ma taki szpinak, czy pseudoszpinak na swojej działce, powiedzcie, jak on się nazywa. I zobaczcie, jaka jest mnogość nasion. One jeszcze nie są gotowe do zbioru, ale jak będą, to będzie po prostu tego zatrzęsienie. Więc ta roślina, ten szpinak zachwycił nas dynamiką wzrostu, ilością plonu, który można zebrać z jednej rośliny, wspaniałym wyglądem, wspaniałym również smakiem oraz tymi nasionami, które są przepiękne. I jak się przechodzi koło tego szpinaku, to po prostu aż człowiek nie może się oprzeć, żeby pogłaskać te nasiona, tę całą roślinę, żeby nie dotknąć takiego pięknego listka, mniejszego czy większego. To jest nasze pudło. Te rośliny są na pudle. A jak jest u Was? Jesteśmy bardzo ciekawi, jakie rośliny znajdą się na Waszym pudle, w Waszych zawodach. Oczywiście trzeba powiedzieć, że wszystkie inne rośliny też ładnie nam plonują i nie chcemy, żeby były smutne albo żeby im było przykro, żeśmy nie wybrali ich, ale no zwycięzca może być tylko jeden.
Wszystkie inne rośliny jakby zasługują na wyróżnienie. Natomiast ta trójka, pomidory, kapusta i szpinak, są absolutnym zaskoczeniem tego sezonu 2022.